Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami marca i kwietnia. Pokażę Wam tutaj kilka nowych produktów, kilka produktów, do których wróciłam po małej przerwie i jeden produkt, do którego się totalnie przekonałam, więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od meteorytów numer zero dwa CLAIR. I to jest produkt, który jedni lubią, jedni go nienawidzą, jedni uważają, że jest kompletnie niepotrzebny, jedni uważają, że robi cuda na twarzy. Ja faktycznie go bardzo polubiłam. Pisałam o nim dokładnie posta, więc żeby tutaj nie przedłużać, tutaj dostaniecie odnośnik. Jakieś cićki od kota mi tutaj latają. Tutaj dostaniecie odnośnik do posta, który stworzyłam na temat tych meteorytów. Tam dokładnie mówię, dlaczego wyrzuciłam z nich białe kulki, ponieważ nie były mi kompletnie do życia potrzebne i bez tych białych kulek w środku te meteoryty robią po prostu cuda na mojej twarzy. Twarz jest taka pięknie rozświetlona, wygląda bardzo naturalnie, ale jednak ten podkład jest utrwalony i to wszystko nie jest takie płaskie. No pięknie to wygląda po prostu. Także ja osobiście bardzo polubiłam meteoryty. Wiem, że jest to produkt, który albo się lubi, albo się go nienawidzi. Ja jestem fanką, więc bardzo polecam. Kolejną rzeczą jest pędzel GlamBRUSH nowy Kabuki. Idealny do torebki, ponieważ ma taką tubkę, w którą wchodzi, możemy sobie go zamknąć, wziąć gdziekolwiek chcemy. Jest to bardzo praktyczne, o tym już mówiłam w poprzednim filmiku, ale ogólnie powiem jeszcze raz o tym, że bardzo przypomina mi pędzle Make Up For Ever, które kosztują kupę, kupę kasy. Jest tak samo mięciutki, nawet włosie jest bardzo podobne, ponieważ jest tak samo barwione. Jest to włosie syntetyczne. Jest tak kochany, jest tak po prostu kochany, że nic tylko się miziać, bo jak będziecie, jeżeli go macie, to napiszcie mi w komentarzach, czy po prostu macie takie same wrażenia na temat tego y, pędzla, bo ja jestem ciekawa, czy ja jestem nienormalna, czy po prostu ten <laughs> pędzel jest taki fajny. Ale ogólnie chodzi o to, że w przeciwieństwie do innych pędzli, które są zazwyczaj za twarde, y, on nakładając, nim nakładając puder na podkład, nie ruszamy tego, co jest pod spodem, ponieważ on jest na tyle delikatny, że krzywdy nam nie zrobi i nakłada idealną ilość produktu. Naprawdę najlepszy pędzel, jaki miałam do nakładania pudru ever, także bardzo, bardzo serdecznie go polecam. Plus do torebki jak znalazł, więc praktycz-, praktyczny i cudowny, i milusi, i kochany. I polecam bardzo. Kolejny produkt to Paint Pot firmy M A C w tym najjaśniejszym, bardziej żółtawym odcieniu. I na temat tego produktu, yy, na temat tego, czy go kupić, czy go nie kupić, zastanawiałam się bardzo, bardzo długo, bo ja mam dużo baz pod cienie, a to głównie służy jako baza pod cienie. Tak zastanawiałam się, skoro mam tę bazę pod cienie, to po co mi Paint Pot? Wiecie, kolejny produkt, który, nie wiem, będzie mi leżał, albo kupię go i inne będą leżeć, więc po co? Ale jednak, kurczę, zdecydowałam się i się cieszę bardzo, że się zdecydowałam, ponieważ jest to najlepsza baza pod cienie, jaka chyba istnieje. I naprawdę ja go cały czas podpatrywałam u Nikkie Tutorials I cały czas tak myślę, kurczę, kupić albo nie kupić. Już trzymam te bazy, one są dobre, ale to jest lepsze, naprawdę. On tak podbija pigmentację cieni i tak długo je trzyma na miejscu, że żadna baza na tyle nie podbijała tego pigmentu. Jeżeli chciałam tak na maksa podbić pigment cienia, to musiałam wcześniej nakładać kredkę w podobnym odcieniu, albo kredkę białą, żeby na maksa to, to nasycenie koloru wydobyć z cienia. Natomiast tutaj wystarczy ten paint pot, który zachowuje się też trochę jak korektor na skórze, ponieważ on pięknie wyrównuje koloryt naszej często niedoskonałej powieki, którą najpierw musimy pokryć, żeby stworzyć z niej idealną kartkę do malowania, czystą. No i to po prostu jest, no to jest świetne, prześwietne jako baza pod cienie. I teraz, teraz oczywiście przewidziałam to, co, to, co jest, bo żadna baza u mnie teraz nie działa, nawet ta baza z firmy Zoeva leży, bo po prostu używam Paint Pota, więc oczywiście polecam, tylko wiecie, nie róbcie takich rzeczy jak ja, że kupujecie nowe rzeczy, a potem sta- stare, nowe <laughs> Wam leżą, bo, bo to jest po prostu no, nieekonomiczne. Natomiast ja też Wam tutaj pokazuję te kosmetyki, testuję dla Was, żeby Wam ułatwić wybór, więc jeżeli chcecie kupić bazę pod cienie, to albo baza Zoeva, która jest świetna, albo właśnie Paint Pot firmy M A C, jeżeli macie więcej kasy do wydania. Bardzo polecam. Kolejnym produktem jest eyeliner Eveline, jest to Liquid Precision dwa tysiące i z tym eyelinerem jest tak, że buteleczka jest z eyelinera, który tutaj widzicie, natomiast pędzelek jest z eyelinera też z Eveline, ale z innego. Nie pamiętam dokładnie jakiego, tutaj Wam dodam opis, żebyście wiedziały, o co chodzi, ponieważ ten eyeliner jest wodoodporny. Ten, z którego pochodzi ten tutaj pędzelek, jest niewodoodporny i on nie był na tyle dobry jak ten. Ale przy tym eyelinerze jest ym, taki aplikator gąbeczkowy, którego ja nie potrafię używać. Ja po prostu nie potrafię takich gąbeczkowych y, aplikatorów używać. Ja potrafię tylko używać pędzelków. I po prostu zmieniłam sobie pędzelek y, z tym aplikatorem, zamieniłam sobie po prostu y, te góry i to jest prześwietny eyeliner. Jeżeli jeszcze nie próbowałyście, on kosztuje chyba jedenaście złotych, jest naprawdę trwały, mega czarny. Mogę Wam tutaj pokazać, szybko zasycha. On jest świetny, naprawdę. I bardzo szybko zasycha na taki całkowicie matowy kolor, więc długo się utrzymuje, pięknie wygląda, kosztuje grosze. Tylko tak jak mówię, jeżeli lubicie aplikatory gąbeczkowe, to to bezpośrednio Wam będzie pasowało. Natomiast jeżeli lubicie pędzelki, to warto kupić najpierw ten, Potem to podmienić i jest zestaw idealny, więc to bardzo, bardzo polecam. Tutaj będziecie mieli, jeszcze raz powiem nazwę tego y, z pędzelkiem, tak żeby było wszystko y, jasne. Kolejnym produktem jest róż firmy Avon, jest to seria Lux w odcieniu Rose Aura. Ja o tym różu mówię dużo na kanale Makeup T V, ale powiem jeszcze tutaj, ponieważ ja go bardzo, bardzo lubię. To jest taki ym, róż uniwersalny, który pasuje y, do każdego makijażu. Y, jest to róż, który ma taki kolor, że delikatnie ożywia naszą twarz, ale jednak nie widać, że jest tam dużo różu nawalone i ma taki delikatnie rozświetlają-, delikatnie rozświetlające wykończenie, które nie ma w sobie drobinek, absolutnie, ale ładnie rozświetla naszą skórę i to po prostu wygląda wszystko zdrowo. Ym, jest bardzo często promocja na ten produkt w katalogach Avon, więc bardzo Wam go polecam, jeżeli jeszcze nie miałyście. Teraz przechodzimy do produktu, bez którego ja ostatnio żyć nie mogę. Jest to Duraline firmy Inglot i ostatnio go używam nadmiernie, ponieważ wszystko mieszam, wszystko, y, odnawiam i w ogóle naprawiam i wiele zaschniętych eyelinerów i tak dalej i tak dalej, które jeszcze nie są przeterminowane, a już po prostu powietrze do nich doszło i trochę im krzywdy zrobiło. Więc to jest ratunek dla każdego kosmetyku i każda z Was, jeżeli macie, y, styczność z kosmetykami, powinna to mieć. I ja muszę kupić już nowe opakowanie, bo on już y, dochodzi do y, końca swojego żywotu, jeżeli chodzi o datę ważności i nie chcę sobie zrobić krzywdy, natomiast jest to produkt, który po prostu musicie mieć. Teraz przechodzimy do dwóch produktów do y, podkreślenia brwi. Jest to oczywiście Anastasia Beverly Hills, ale od kiedy mam to zestawienie, które Wam pokazuję tutaj, jest to pomada w odcieniu taupe i żel do utrwalania brwi w odcieniu przezroczystym. I ogólnie hmm, ja wcześniej używałam pomady w odcieniu blond i tutaj Wam pokażę porównanie tych dwóch odcieni. Tutaj macie odcień blond, tu macie odcień taupe i od razu na pierwszy rzut oka widać, że blond jest trochę cieplejszy, taupe jest chłodniejszy, ale ogólnie jasność tych odcieni jest bardzo podobna i, i na brwiach za bardzo się nie różnią. Dokładne swatche, jak to wygląda na skórze, robiłam na blogu, więc tutaj dostaniecie gdzieś linka, żeby sobie dokładnie zobaczyć, jeżeli to Was interesuje. Ale ogólnie zasada jest taka, że jeżeli macie ciepłe włosy, jesteście blondynkami albo po prostu szukacie jasnego odcienia do podkreślenia brwi, jeżeli macie ciepły ton na włosach, to zdecydowanie zdecydujcie się na blond. Jeżeli macie chłodne tony we włosach, to oczywiście zdecydujcie się na taupe i będzie idealnie. Jeżeli się zastanawiacie, który odcień wybrać. Jeszcze jakbym miała porównywać pomadę do brwi Anastazji z farbką Makeup Forever Aqua Brow. Oba produkty są świetne. Ja wolę używać pomady Anastazji, ponieważ tak po prostu mi się ubzdurało, ale również Aqua Brow jest tak samo dobra, więc jeżeli po prostu się zastanawiacie nad tymi dwoma produktami, to Nie wiem, co Wam doradzić, bo po prostu oba są świetne i musicie iść za głosem serca. Chyba tak Wam to powiem, bo inaczej nie umiem tego wytłumaczyć, także wiecie. Dalej, dalej. Aha, jeszcze wspomnę o żelu y, do utrwalania brwi. On wygląda tak. I ogólnie y, brwi przeczesane tym żelem y, po prostu estetyczniej wyglądają. Ja nie mam jakichś super niesfornych włosków, które muszę przylizywać, żeby idealnie były ułożone. Natomiast po prostu ta brew jest taka czystsza i, i ładniej to wygląda, więc lubię tego używać. Tym bardziej na zdjęciach, kiedy robię takie, wiecie, ostre zbliżenia oka i wtedy wszystko musi być idealne, więc bardzo, bardzo polecam. Teraz przechodzimy do produktów do ust i pokażę Wam tutaj produkty w jednym moim ulubionym, ukochanym odcieniu. Jest to tak zwany kolor Marsala tego roku, taki nie wiadomo co, jest to taki właśnie chłodny, różo, nude, coś w tym stylu. I zacznijmy od produktu, do którego się przekonałam, ponieważ yy, trochę za szybko skreśliłam ten produkt przez yy, jego siostrę czy brata, nie wiem jak to ocenić, ale skreśliłam przez inny odcień tego samego produktu. Jest to Bourjois Rouge Edition Velvet i jak odcień zero dwa mi w ogóle nie podszedł. To jest taka przepiękna malina idąca w czerwień, ale w ogóle mi nie podszedł, nie trzymał się na moich ustach, brzydko się zjadał i ogólnie wyglądał okrutnie. Tak, numer zero siedem, który nazywa się Nudist, na tych ustach wygląda przepięknie, trzyma się w hardkorowych warunkach, pięknie się zjada. Jest to taki, jest to taki produkt, który zjada się na tyle dobrze, że możecie zjeść coś tłustego i nie przejmować się, że brzydko Wam się zjadło od środka ust i musicie to od razu poprawić, ponieważ ta różnica w tym zjadaniu się jest tak, tak niezauważalna, że po prostu możecie sobie na spokojnie, dopiero po jedzeniu, możecie pogadać ze znajomymi, po jedzeniu dopiero iść do łazienki, poprawić się, nawet nikt nie zauważy, że jesteście poprawione. To jest właśnie taka pomadka i taki też odcień, który jest bardzo zbliżony do większości odcieni ust naturalnych i po prostu ładnie na tych ustach wygląda. I bardzo Wam, bardzo, bardzo Wam to polecam. Następne rzeczy to są błyszczyki w bardzo podobnych odcieniach. Jest to błyszczyk, który już Wam pokazywałam. Jest to Avon Color Trend Kolory Blasku w odcieniu Lucid. I on jest chyba nawet w aktualnym katalogu do kupienia. A drugi błyszczyk to jest bardzo podobny odcień, tylko troszeczkę cieplejszy. Ten jest chłodniejszy, ten jest cieplejszy. Jest to M A C z kolekcji Toledo w odcieniu OXBLOOD. I to są dwa mm, prześwietne błyszczyki, które bardzo długo się utrzymują. Nie są aż takie super klejące. Ten jest mniej klejący niż ten, Ale oba się świetnie utrzymują bardzo długo. Jeżeli szukacie błyszczyków w tych odcieniach, to te mam sprawdzone, bardzo polecam i uwielbiam nosić. Jeszcze dodam, że jeżeli szukacie idealnej konturówki do tego odcienia Nudist firmy Bourjois Rouge Edition Velvet, to jest ta moja ulubiona konturówka, której używam cały czas. Jest to Golden Rose z serii Classics w odcieniu trzysta pięć. Jest to po prostu odcień identyczny i to tutaj widać, <laughs> że ja po prostu jestem, jak to się mówi? Jestem szalona na punkcie tego odcienia? Jakoś tak. Mam fioła po prostu na punkcie tego odcienia, to widać. Z kosmetyków to by było na tyle, ponieważ nie chcę Wam tutaj pokazywać za dużo. Oczywiście znalazłoby się dużo więcej, ale niektóre kosmetyki już pokazywałam. Nie chcę też się cały czas powtarzać. I z takich nowości nie mam nic innego, co by mnie na maksa zachwyciło, albo mam coś i jeszcze nie jestem pewna, czy jestem zachwycona, czy to chwilowy, taki wiecie, chwilowe, emocjonalne zauroczenie, ale to zobaczymy w przyszłym miesiącu albo za dwa miesiące. A teraz przejdę sobie do akcesoriów i zacznę od zalotki. Jest to ym, zalotka S firmy Shu Uemura. Jest to ta zalotka, która nie ma tak jakby bocznych, ym, bocznych części zalotki. Ona powoduje, że mm, manewrowanie nią po prostu jest łatwiejsze, bo jesteśmy w stanie dojść w każdy możliwy kącik oka. Ja tą zalotkę troszeczkę zaniedbywałam, troszeczkę w nią nie wierzyłam, ponieważ ona za bardzo nie chciała współgrać z moimi bardzo krótkimi rzęsami. Ciężko mi je było chwycić i w ogóle, ale teraz odkąd moje rzęsy już rosną przez odżywkę Baudet Collage, to ym, ta zalotka ze mną bardzo fajnie y, współpracuje. I co robię jeszcze, żeby sobie ułatwić? Najpierw y, podkręcam rzęsy normalną zalotką, po prostu robię taki, ym, taki początkowy, takie początkowe ułatwienie sobie, żeby te rzęsy wywinąć, bo ja mam strasznie proste rzęsy, one mi rosną w przód i no po prostu ciężko je ogarnąć. A potem jak one już są troszeczkę dźwignięte i łatwiej mi je złapać, biorę sobie właśnie tą zalotkę S i dorabiam sobie te miejsca, które jeszcze nie są na tyle podkręcone, jak mi się podoba. I jest to naprawdę świetny gadżet, jeżeli chcecie tak na maksa idealnie podkręcić sobie rzęsy. I jeszcze pozostając przy akcesoriach, pokażę Wam tutaj trzy pędzle, które są po prostu <laughs> ostatnio moimi ulubionymi pędzlami. I utwierdziłam się ostatnio w przekonaniu, że pędzel trzy D H D Kabuki firmy Sigma jest najlepszym pędzlem do nakładania podkładu jakiegokolwiek ever, ever, ever i na zawsze. I o tym pędzlu robiłam dokładny filmik, więc tutaj Wam gdzieś wrzucę linka, odnośnik do tego filmiku, zobaczycie sobie dokładnie. Jeżeli chodzi o pędzel do korektora, To wcześniej, ym, wcześniej najlepszym pędzlem do korektora, już Wam tutaj pokażę, był trzy D H D Precision, o którym mówiłam w tym samym filmie, który Wam podlinkowałam przed chwilą. Natomiast yy, wyparł go i lepiej się spisuje w na-, przy nakładaniu korektora pędzel GlamBRUSH y, O osiem. I jest to taka typowa syntetyczna kuleczka, natomiast dłuższa i bardziej puchata. O tak, tu mamy typową syntetyczną kuleczkę do korektora, a ten jest tak jakby syntetyczną kuleczką pomieszaną z pędzlem puchatym do rozcierania. I to właśnie pięknie współgra z rozcieraniem tutaj ym, korektora pod oczami, tak jakby wtapianiem go w skórę. Przepięknie rozciera, przepięknie się zachowuje i jest prześwietny, także bardzo polecam. Jeszcze jedną nowością jest u mnie pędzel Sigmy z kolekcji, której Wam tutaj nie powiem, jak się nazywa. Wrzucę Wam tutaj, ym, podpiszę Wam tutaj tą kolekcję, bo nie pamiętam, ale jest to ogólnie Sigma Cream F zero pięć i jest to pędzel przeznaczony do nakładania produktów kremowych. Ale ja go uwielbiam do takiego precyzyjnego pudrowania twarzy i do konturowania twarzy. On się przepięknie w tym sprawdza i bardzo go polecam. On, on jest dostępny w zestawie, ja go mam z zestawu z białym trzonkiem. Robiłam też y, z tymi pędzlami w roli głównej filmik, więc tutaj też dostaniecie gdzieś odnośnik. Ogólnie te pędzle, które są w zestawach, one są dostępne chyba normalnie, tylko z takimi tradycyjnymi czarnymi trzonkami, więc F zero pięć do konturowania rewelacja. I to by było na tyle, rozgadałam się strasznie, ale wiecie, to są emocje i tak nie powiedziałam wszystkiego, co chciałam powiedzieć i oczywiście składniowo wyszło na, na pewno strasznie, ale za to bardzo przepraszam, bo po prostu to są emocje, musicie mnie <laughs> zrozumieć. Ale jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze typy, czy któryś z tych kosmetyków powiela się z Waszymi ulubieńcami, czy któryś z tych kosmetyków Was zainteresował, a jeżeli macie jakieś inne kosmetyki pewne, takie Wasze ulubione, które myślicie, że mi podpasują, to oczywiście piszcie w komentarzach. I jeszcze Wam dodam, że dzisiaj odebrałam paczkę z nowymi foliowymi odcieniami cieni Makeup Geek i są to po prostu hardkory. Już teraz widzę, że są to po prostu hardkory. I na pewno Wam je lada dzień pokażę na blogu, w swatchach, także oczekujcie, jeżeli jesteście ciekawe. No i tak, i to by było na tyle, już nie kuszę za bardzo i do następnego, cześć!